Dzień dobry Państwu. W dniu dzisiejszym chciałbym opowiedzieć Państwu o zastosowaniu laserów w medycynie estetycznej i ginekologii, także ginekologii estetycznej. W dzisiejszych czasach lasery są bardzo szeroko rozpowszechnione w medycynie, dysponujemy ich wieloma rodzajami. Każdy z nich ma swoje określone właściwości i określone zastosowanie. Jeśli chodzi o ginekologię estetyczną, weźmy na przykład problem nadmiernego owłosienia u pacjentek w okolicach intymnych. Tutaj z pomocą w zabiegach laserowej epilacji właśnie przychodzą nam lasery. Dodatkowo z użyciem laserów możemy usuwać zmiany naczyniowe na powierzchni okolic intymnych, różnego rodzaju przebarwienia, a także skorygować hiperpigmentację okolic intymnych i okolic odbytu. Laser frakcyjny może być także zastosowany w przypadku zabiegu labiominoroplastyki, czyli korekcji wielkości i kształtu warg sromowych mniejszych, a także możemy stosować go w zabiegach biorewitalizacji błony śluzowej pochwy, co ma zastosowanie w leczeniu zespołu luźnej pochwy czy na początkowym etapie wysiłkowego nietrzymania moczu. Jeśli chodzi o zabiegi laserowe, każdy taki zabieg powinien być poprzedzony konsultacją lekarską, na której ustalamy wskazania, ewentualne przeciwwskazania do zabiegu oraz plan leczenia. Musicie Państwo mieć na uwadze, że niewłaściwie dobrany zabieg może skutkować tym, że zabieg będzie nieskuteczny, pacjentka będzie niezadowolona z jego efektu, a wręcz niewłaściwie zastosowany może być szkodliwy. Serdecznie zapraszam Państwa na konsultację do O T C O Clinic.